Dzięki środkom z P F R O N-u, będącym w dyspozycji samorządu województwa pomorskiego, dofinansowane zostały roboty budowlane w obiektach służących opiece i rehabilitacji. Ich celem jest dostosowanie placówek do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Pieniądze trafiły do powiatu tczewskiego, a konkretnie do szpitali tczewskich.
Budowa się rozpoczęła. Poprzednia nasza informacja była taka, że czekamy na zgodę konserwatora zabytków. Ta zgoda została udzielona. Pod nadzorem archeologa budowa się rozpoczęła. Obecnie, obecnie jesteśmy na etapie chyba już drugiego piętra, także do końca listopada ta budowa ma się zakończyć. Tak naprawdę była ona nam potrzebna wcześniej, natomiast COVID uzmysłowił i pokazał to, że jedna winda w tak dużym budynku przy tylu pacjentach niestety nie jest, nie jest to możliwe funkcjonowanie, więc, więc taka decyzja była, żeby wybudować drugą. Uzyskaliśmy dofinansowanie z P F R O N na kwotę dwieście trzydzieści tysięcy. Koszt windy to osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy. Reszta pieniędzy pochodzi z naszego budżetu.
Oprócz szpitala dofinansowanie otrzymał także Dom Pomocy Społecznej w Pelplinie. Mowa o trzystu tysiącach złotych na modernizację łazienek przystosowanych dla osób niepełnosprawnych.